Cześć, ja jestem Monika, to jest podcast i kanał YouTube'owy Fiszkowa Kartoteka, w którym opowiadam o książkach, różnych około książkowych tematach. Dzisiaj będzie o książkach i to o nowościach książkowych. Od tamtego filmu, w którym ostatnio opowiadałam o nowościach książkowych na naszych półkach, to było 21 książek nowych. Ja do tego filmu podlinkuję. Upłynęły 2 miesiące i sporo z tamtych książek ja już przeczytałam, albo mój mąż już przeczytał, więc tak naprawdę można już opowiadać o nowościach. Najpierw zrobię taki krótki update, co z tamtych książek już się udało mi przeczytać albo mojemu mężowi. I później przejdę do tych książek, o których będę mówiła dzisiaj. I tak pokrótce Wam powiem, co to za książka, dlaczego ją kupiłam, albo dostałam, albo poprosiłam, albo gdzieś poszukałam, wzięłam sobie z book crossingu. No i co? I zaczynajmy chyba. Zacznę od tego, że jeżeli film mój ten Wam się podoba, albo inne filmy też Wam się podobają, to zachęcam do subskrypcji, do klikania kciuka w górę, do komentowania. Mnie to pomaga docierać do większej ilości ludzi, więc za to Wam bardzo, ale to bardzo dziękuję. Jeżeli chcecie mi pomóc w jakiś dodatkowy sposób, to zostawiam Wam również link do takiego profilu Buy Coffee. Przez tamten link możecie mi kupić kawę. Ja jestem napędzana kawą, a jeżeli będzie to większa kwota, to kupię sobie jakąś książkę, więc bardzo Wam dziękuję również za taką pomoc. I cóż, zacznijmy od tych książek, które w tamtym filmie, czyli 2 miesiące temu, tak czy inaczej. Mówiłam tam o 21 książkach. Pierwsza to książka Kirsty Anfinsen, Chwile Wieczności z ArtRage, książka przeczytana. Merlin Brookwood z ArtRage, Sieroty z Davenport, książka przeczytana. Bret Easton Ellis, American Psycho, tą książkę przeczytał mój mąż i właściwie on też kupił ją i jemu zależało. Zresztą teraz będzie Bret Easton Ellis Biały i Bret Easton Ellis Strzępy. I American Psycho i Strzępy już przeczytał, Biały jeszcze nie. Ken Follett, Słup Ognia, mój mąż już przeczytał. N.K. Jemisin, Piąta pora roku. Ja już przeczytałam też dalsze części i na tej trzeciej wymiękłam, już nie będę jej czytać do końca. Izolda Kiec, Ginczanka, przepraszam, o poetce. Tej książki jeszcze nie przeczytałam, ale faktycznie jest na mojej liście teraz, żeby jak najszybciej już ją przeczytać. Barbara Kingsolver, Odyseja. Czekam na jej przeczytanie również trochę na Magdę z kanału Magdę Ukę. Będziemy ją czytać razem. Myślę, że to się wydarzy jakoś w maju, może w czerwcu. Nie śpieszymy się jakoś szczególnie. Mnie też jakoś bardzo nie zależy, bo mam dużo dobrych lektur na półeczkach. Matthew C. Klein i Michael Pettis. Wojny handlowe to wojny klasowe. Jest to bardzo dobra pozycja, ale niestety ja byłam troszeczkę zbyt mało doedukowana, jeżeli chodzi o ekonomię. I dla mnie ona była bardzo trudna w odbiorze. Przeczytałam gdzieś tak w okolicach połowy, przerwałam i dałam ją dalej koleżance, więc mam nadzieję, że będzie koleżanka Bardziej skorzysta niż ja, ale w każdym razie doczyta do końca. Jul Łyskawa, prawdziwa historia Jeffrey'a Watersa i jego ojców, wydawnictwo Czarne. Bardzo dobra książka, bardzo ją polecam. Mam osobny film na tym kanale na temat tej powieści i bardzo ją Wam polecam, przeczytana zatem. Jarosław Molenda, Nienacki, skandalista od pana samochodzika, przeczytane. Spoko, podobała mi się, też jest osobny, albo nie, nie osobny, ale jest podsumowanie, w podsumowaniu więcej o tym filmie. I podobała mi się ta książka, ale miałam zastrzeżenia niektóre, więc przeczytana. Ethan Mollick, Co-Intelligence. Ja jej nie przeczytałam, ale mój mąż tak. Ottessa Moshfegh, Śmierć w jej dłoniach. Ja już przeczytałam. Taka sobie ta powieść, szczerze mówiąc, nie urzekła mnie jakoś szczególnie. Jan Potocki, Rękopis znaleziony w Saragossie, jeszcze żadne z nas nie przeczytało. Marcel Proust, wydaje mi się, że już mój mąż skończył tą część ostatnią, którą Albertyna odeszła. I faktycznie on ma takie zastrzeżenie, że widać, że ona nie jest już zedytowana przez Marcela Prousta, że widać tam takie pewne niedociągnięcia, ale jako cały zbiór bardzo poleca i bardzo jest dużym adwokatem tego całego zbioru, cyklu w poszukiwaniu utraconego czasu. Ja przeczytałam tylko pierwszą część i to też nie w tym tłumaczeniu najnowszym, więc zamierzam dopiero czytać. Artur Przybysławski, Pana profesora Dziennik Sekretny, przeczytane. No ciekawa była ta książka, będzie w podsumowaniu tego miesiąca. Patti Smith, Poniedziałkowe dzieci, przeczytane. Charles Yu, Ucieczka z Chinatown, przeczytane. No więc sporo przeczytanych, a teraz przejdźmy do tych książek, które teraz mamy najnowsze w naszych księgozbiorach, więc zacznijmy od pierwszej pani, czyli Octavia E. Butler, przypowieść o siewcy. To jest wydawnictwo WAB, przetłumaczył tę książkę Jacek Chełminiak. Książka, która jest ponoć pierwszą częścią dylogii, więc będzie jakaś druga część. Mam nadzieję, że wydawnictwo WAB ją przetłumaczy. Książka opowiada o... Ja już ją przeczytałam, więc dlatego mogę powiedzieć. Książka opowiada o takim postapokaliptycznym w pewnym sensie świecie. Doszło do jakiegoś rodzaju katastrofy, trochę klimatycznej, trochę jakiejś takiej gospodarczej. Wobec tego bardzo drogie są i żywność, i woda. Ludzie żyją w różnego rodzaju komunach, wszelkie usługi, nawet typu policja i usługi lekarskie są tutaj płatne i to bardzo wysoko płatne, a duże korporacje zatrudniają właściwie nowoczesnych niewolników, nie dają im nawet pieniędzy, tylko dostają ci niewolnicy po prostu wikt i opierunek. Jest to swego rodzaju opowieść o głównej bohaterce, młodej dziewczynie, która wyrusza w podróż na północ, gdzie jest podobno lepiej. Są to raczej Stany Zjednoczone i to się tam gdzieś dzieje.
Jest to swego rodzaju powieść drogi, w której nasza bohaterka zbiera ekipę, która będzie żyła dalej właśnie tam na tej północy. Bardzo dobrze mi się czytało, będę czekać na dalszą część. Jest tutaj troszkę takiego dla mnie niepotrzebnego, albo, no ale na tym się też trochę zasadza. Jest tu pewien wątek religijny. Bohaterka główna tworzy swego rodzaju religię i wokół tej religii też chce skupić swego rodzaju wyznawców, ale też po prostu swoich zwolenników. Bardzo dobrze się czyta, bardzo Wam ją polecam, to jest nowość z tego roku, czytajcie. Kolejna książka nie czytałam jeszcze, też nowość, Percival Everett James i jest to wydane w wydawnictwie Marginesy, przetłumaczone przez Kaję Gucio, więc spodziewam się bardzo dobrej tutaj, bardzo dobrego języka. Bardzo fajna okładka, bo nie wiem, czy widzicie, że tutaj się świecą takie małe gwiazdki. Są bardzo ładnie nadrukowane takim błyszczącym złotym albo srebrnym jakimś lakierem. W każdym razie, cóż jest James? Czym jest James? James to jest powieść, która jest retellingiem Marka Twaina o przygód Huckleberry Finna. Nie pamiętam za bardzo tych przygód Hucka Finna, więc nie wiem, czy sobie nie przypomnieć po prostu tamtej powieści. Ale ta powieść w ogóle była nominowana w ubiegłym roku do nagrody Booker Prize i ona chyba była na krótkiej liście tamtegorocznej. Bardzo mnie zaciekawiła, wiele osób, jak obserwuję różne konta zagraniczne, bardzo polecało tę powieść, że jest świetna, więc mam duże oczekiwania wobec niej. Ubiegłoroczna nagroda Bookera jeszcze tutaj wróci, więc tu zobaczymy. No co mamy dalej? Ken Follett, Zbroja Światła, czyli dalsza część naszego cyklu Kingsbridge, ponieważ mąż już ukończył poprzednią, to ta Zbroja Światła, kurczę, on chyba też to już skończył, więc tak mi się wydaje, że to też już jest skończone, albo to jest, że poprzednią część już skończył i po prostu będzie czytał dalej. Wraca Booker ubiegłoroczny, czyli Samantha Harvey Orbita. Ja tę książkę jestem już właściwie po połowie chyba, tak, po połowie. To jest zwyciężczyni ubiegłorocznej Nagrody Bookera. Króciutka powieść. Mój mąż już przeczytał, ja jestem właśnie w trakcie i mnie się bardzo podoba. Jest to raczej powieść kontemplacyjna, nie ma tu szalonej akcji, o czym jest mowa. Mamy tutaj szóstkę astronautów i oni podróżują razem na jednej stacji kosmicznej, orbitują wokół Ziemi i mają wiele przemyśleń na temat samej Ziemi, jak ją obserwują, życia ogólnie, czynności, które wykonują, kontaktów, relacji międzyludzkich i ogólnie ludzkości. Mnie się bardzo podoba, szczególnie jeżeli jesteście w stanie razem z bohaterami zastanowić się nad tymi rzeczami, o których oni sobie tam myślą w tym kosmosie. Fenomenalne też opisy, próby opisania Ziemi widzianej ze statku kosmicznego, czy też ze stacji kosmicznej. Bardzo jestem pod wrażeniem, naprawdę. Jest taka eteryczna, taka, tak jak mówię, no kontemplacyjna książka, raczej do zastanawiania się, nie do podążania za wartką akcją. Kolejna książka, no cóż, klasyka Jarosław Hašek, czyli Przygody dobrego wojaka Szwejka w czasie wojny światowej. I jest to wydawnictwo, które szczerze mówiąc chyba to jest Vis-a-vis Etiuda, ale... Przekład Paweł Hulka-Laskowski. Tak, Vis-a-vis Etiuda. Całkiem grube tomiszcze. No, przypuszczam, że kojarzycie Jarosława Haszka i Przygody dobrego wojaka Szwejka. Fajnie jest mieć to na półce. Kolejna książka. A w ogóle tamte książki poprzednie, to wszystko to są nasze własne zakupy. Teraz to jest pierwsza książka, którą otrzymałam od wydawnictwa. Kobiety Dzikiego Zachodu, czyli Waleczne Serca, Katie Hickman. Wydawnictwo Znak tłumaczyła tę książkę... Przepraszam, tłumaczył tę książkę Tomasz Bieroń. Ja jestem bardzo, no nie mogę się doczekać czytania tej książki, na razie sobie czytałam <laughs> jeszcze coś innego. Jest sporo materiałów zdjęciowych, więc w ogóle temat Dzikiego Zachodu i tego takiego zdobywania przez białego człowieka tych terenów obecnych Stanów Zjednoczonych jest dla mnie fascynujący. Jest to wyjątkowe wydarzenie według mnie. No trochę na miarę kolonizacji Afryki. Dużo złego się tam działo, ale też dużo fascynujących wydarzeń. Tutaj jest tematyka kobiet, które w tamtym czasie były na tamtych terenach i jak rozumiem, że były również pionierkami. Jestem bardzo ciekawa tej książki, nie mogę się jej doczekać i będę na pewno relacjonować, co tutaj jest w jej zawartości i czy jest dobra. Więc to było otrzymane od wydawnictwa, wydawnictwo Znak. Bardzo dziękuję za przesyłkę. Kolejna książka, Zakup własny, czyli Płynąc w ciemnościach, Tomasz Jędrowski, wydawnictwo Osnowa Publishing. W tłumaczeniu, już Wam mówię, Roberta Sudoła, więc doskonałe tłumaczenie. W ogóle książka jest doskonała. Nie wiem, czy wiecie, Tomasz Jędrowski jest to Polak, który mieszka za granicą, zna kilka języków, jest bardzo dobrze wykształcony, no ale w którymś momencie stwierdził, że nie chce już być prawnikiem, bo on chyba ma wykształcenie prawnicze i stwierdził, że no, gdzieś tam siedzi w nim jakaś chęć pisania i zaczął pisać i faktycznie powstała w wyniku tego ta debiutancka powieść. Jest to książka osadzona w czasach w 1980 roku i 1981 roku.
W których to czasach takim w Polsce no, były niespokojne czasy, tak? Bo to był moment, kiedy były przewroty w Polsce takie solidarnościowe, więc no, takie dosyć ciekawe, interesujące czasy i interesujące wydarzenia, a na tym tle dzieje się romans. Romans właściwie zakochany chłopak jest bardzo mocno w drugim chłopaku, więc mamy tu romans homoseksualny, ale jest to tak pięknie opisane i tak fantastycznie czule, delikatnie, chłopięco nakreślona jest tutaj ta akcja, plus dodatkowo właśnie te wydarzenia gdzieś w tle się dziejące, które dodają swego rodzaju napięcia, że ta książka naprawdę bardzo mi się podobała. Co ciekawe, taki fun fact, nie wiem czy wiedzieliście, czy wiedziałyście o tym, że ta książka najpierw zrobiła furorę tak naprawdę za granicą, a dopiero potem trafiła do nas do Polski. Pierwsze wydanie to 2020 rok, właśnie gdzieś za granicą, już teraz nie pamiętam czy w Anglii, czy we Francji, a dopiero tłumaczone na język polski było, nie, też 2020. To nie wiem. W każdym razie do Polski ta powieść trafiła trochę później i tak naprawdę duże zamieszanie zrobiła na przykład wokół tej książki Dua Lipa na swoim kanale YouTube'owym, robiąc też wywiad i polecając tę książkę w szerszej rzeszy czytelników i czytelniczek. Kolejna książka to jest Book Crossing, u nas właściwie wymiana książkowa w pracy. Dawno temu chciałam przeczytać książkę Marcina Kąckiego Chłopcy idą po Polskę. To jest o takich nacjonalistycznej młodzieży w Polsce. Wydawnictwo Znak Litera Nowa, wydana w 2023 roku, więc swego rodzaju nowość. Przypuszczam, że wiele osób z Was już zna tę książkę. To jest jakiegoś rodzaju reportaż. Ja jestem jej bardzo ciekawa, będę czytać. Kolejna książka to też otrzymana od wydawnictwa, wydawnictwo Powergraph, Bolesław Leśmian Łąka. Wydawnictwo Powergraph ma taki nowy cykl książek, które trzeba przeczytać. Nie pamiętam, muszę po to sięgnąć. Kiedyś przeczytam. O, to jest taki cykl, kiedyś przeczytam, czyli takie kultowe pozycje z polskiej literatury, po które po prostu czasami się tak powtarza, no muszę kiedyś po to sięgnąć. I to jest właśnie jedna z takich książek, po które ludzie mówią, że muszą po to kiedyś sięgnąć. Ja Bolesława Leśmiana Łąkę uwielbiam. W liceum razem z przyjaciółką zaczytywałyśmy się w tych tomikach, w tym tomiku poezji. W ogóle Leśmian ma tak przepiękne pióro. On jest właśnie twórcą wielu neologizmów w języku polskim. I jego wiersze są pełne właśnie takich nowoczesnych słów, które sam wymyślił po prostu, więc właśnie neologizmów. Bardzo Wam polecam te wiersze. Ja książkę otrzymałam od wydawnictwa. Zobaczcie zresztą, jak jest pięknie wydana. To jest płótno albo coś, co udaje płótno. Tu są wytłoczenia. Książka jest naprawdę właśnie też z taką wstążeczką pod kolor. Jest przepięknie wydana. Bardzo, bardzo, bardzo polecam zerknąć w ogóle na tą serię właśnie kiedyś przeczytam i zainteresować się, jakie pozycje tutaj będą. Więc bardzo dziękuję wydawnictwu Powergraph za tę przesyłkę. Kolejna przesyłka od wydawnictwa znowu Północ, Merete Lindström, przypuszczam, że źle wymawiam. Wydawnictwo ArtRage, przekład Katarzyny Tunkiel. Jest to powieść dość krótka. Powieść, przez którą na początku trudno mi się było jakby dostosować do języka, bo on jest taki dosyć specyficzny. Już ją przeczytałam. On jest dosyć specyficzny, bo jest taki prosty z jednej strony. Pełno jest tutaj równoważników zdań, takich krótkich zdań, które tak jakby odmierzają czas, czy też odmierzają, no nie wiem, cokolwiek. I jest to powieść w ogóle też drogi, powieść też postapokaliptyczna, czyli ja tutaj widzę pewne związki z Oliwią E. Butler, przypowieść o siewcy. Też mamy jakiś niedookreślony tutaj kryzys, chociaż tutaj mowa jest o wojnie, która się wydarzyła i strasznie dużo ludzi zginęło w trakcie wojny, strasznie dużo ludzi ginie również teraz. Są pewnego rodzaju wydarzenia, które nie są wyjaśnione. Ludzie, i tutaj się dzieją te wydarzenia w przeciwieństwie do przypowieści o siewcy w Europie, raczej przynajmniej takie mam, odnoszę wrażenie, że jest to gdzieś właśnie Skandynawia prawdopodobnie. Ludzie też idą na północ właśnie, czyli tak samo jak i w przypowieści o siewcy, ta północ gdzieś tam jest jakimś lepszym światem. Tutaj też jest ta północ jakimś takim celem, który po prostu dobrze jest mieć w takim czasie beznadziei, w czasie, w którym nie ma żadnego celu, bo wszystko zniknęło i zostało zniszczone, więc ludzie idą sobie po prostu na północ. Mamy tutaj głównego bohatera, chłopaka młodego, do którego dołącza drugi chłopak i idą razem, towarzyszą sobie w tej drodze ciężkiej, trudnej, w której walczą o jedzenie, w której walczą o to, żeby w ogóle dojść jakoś w tym niebezpiecznym świecie. Przeczytałam ostatecznie, nie, jak się już wdrożyłam w ten język, to nie był taki straszny. W ogóle też dosyć krótkie są takie rozdzialiki, podrozdzialiki, więc nawet samo to sprawia, że to się łatwiej czyta, bo można tak z doskoku przeczytać taki jeden jakby paragraf, czy też właśnie podrozdzialik. Ale mimo wszystko no, nie jest to jakaś wspaniała powieść, a jednak mimo wszystko gdzieś tam zostaje w pamięci. Mnie to dość mocno urzekło, chociaż z drugiej strony, jak na przykład teraz o tym myślę, to nie ma ta powieść żadnego jakiegoś większego przesłania, nie ma jakiejś takiej... Szczerze mówiąc, nie wiem, co autorka chciała powiedzieć przez tą powieść. Czy to, że nie wiem, nie ma nadziei w tym świecie, że jeżeli jesteśmy zagrożeni, to nikt nie jest sobie w stanie pomóc, czy właśnie, że jesteśmy sobie w stanie pomóc, no nie wiem, szczerze mówiąc, tu nie było żadnej takiej historii, która by albo niosła nadzieję, albo jakoś bezapelacyjnie zaprzeczała jakiejkolwiek nadziei. Kolejna książka to jest taka, którą sobie sama kupiłam, jakby prowadząc dalej moje śledztwo dotyczące książek z szachami w tle lub z szachami gdzieś tam na pierwszym planie, ponieważ tak bardzo mi się podobała książka, o której będę za chwilę mówić. To jest ósemka Katherine Neville, wydana w wydawnictwie Rebis. Ja za dużo nie wiem o tej powieści. Wiem, że to jest jakaś sensacja. O, widzę, że tu jest jakaś odręczna notatka. Berlin. 1 czerwca 2015. To ciekawe. No i kto to przetłumaczył? Nie wiadomo, kto to przetłumaczył. Serio, nie wiadomo, kto to przetłumaczył. Naprawdę nie wiem. Nie ma absolutnie ani na tylnej gdzieś... Nie, nie ma. Słuchajcie, nie ma absolutnie żadnej informacji dotyczącej tłumacza. No teraz to się już nie wydarza. Nie ma w ogóle też takiej notatki z tyłu, tak jak są zwykle informacje w książkach, kiedy została wydana, więc nie mam pojęcia, kiedy została wydana. Książka podobno sensacyjna i dość dobra i często też pojawiająca się w takich podsumowaniach książek o szachach, z szachami w tle, z szachami na pierwszym planie. Zresztą, jak widzicie, okładka tutaj też wskazuje na to, że będą szachy. Także kupiłam, będę czytać. Kolejna książka to też wydawnictwo, prezent od wydawnictwa, właściwie sama o nią poprosiłam. To są od Krytyki Politycznej książka Michaela Pollana Odmienne stany roślinności, przekład Dawida Krawczyka. No i tak jak powiedziałam, krytyka polityczna i bardzo dziękuję Krytyce Politycznej za tą pozycję. Ja Michaela Pollana czytałam książkę poprzednią, czyli Jak zmienić swój umysł? How to Change Your Mind. To są książki, w ogóle to jest autor, który zajmuje się tematem psychodelików i opowiada po pierwsze o tym, jak psychodeliki zmieniają właśnie świadomość, ale też o tym, jak może to być użyte do różnego rodzaju terapii. Przynajmniej taka była jego pierwsza opowieść, pierwsza książka. To właśnie tamta, jak zmienić umysł, <laughs> chyba, How to Change Your Mind. Bo ja ją też czytałam w oryginale, tamtą książkę, zanim ona jeszcze wyszła po polsku, bo długo, długo nie wychodziło tłumaczenia. Ja byłam bardzo ciekawa tamtej książki. I teraz Michael Pollan właśnie wydał drugą książkę, Odmienne stany roślinności. Jak psychoaktywne rośliny wpływają na nasz umysł. No jestem bardzo ciekawa, bo tutaj będzie też pewnie o historii, o odwiecznych i głębokich związkach ludzi z roślinami psychoaktywnymi. Mnie to bardzo ciekawi, ten temat jest naprawdę fascynujący, więc jestem zainteresowana. Jeszcze raz dziękuję Krytyce Politycznej za przesłanie tej książki. Będę czytać. Kolejna książka, której żadne z nas nie czytało. Kupiliśmy Moniki Śliwińskiej Książę, czyli biografię Tadeusza Boya-Żeleńskiego, wydaną w wydawnictwie literackim. To chyba jest całkiem nowa książka, jeśli się nie mylę. Z tego roku chyba, z 2024 roku. Żadne z nas nie czytało. Biografia Tadeusza Boya-Żeleńskiego, podobno bardzo dobra, więc będziemy czytać. No i przechodzę znowu do książki, którą sobie też sama kupiłam gdzieś tam na OLX-ie. Walter Tevis, Gambit Królowej, wydawnictwo Czarne, wydane już jakiś czas temu, w 2020 roku, w przekładzie Hanny Pustuły-Lewickiej. Oglądałam bardzo dawno, jak wyszedł serial, nie czytałam książki i dopiero teraz po nią sięgnęłam. Uważam, że ta książka jest fenomenalna, kapitalna, bardzo mi się podobała. Są tu szachy, ale jest też historia bardzo silnej osobowości, bardzo silnej dziewczyny, która walczy ze swoimi przeciwnościami losu i z uzależnieniem, w które wpędziło ją ośrodek opiekuńczy, podający właśnie dzieciom środki psychoaktywne, środki takie chyba opioidowe, uspokajające, po to, żeby dzieci po prostu nie rozrabiały, no i w ten sposób wprowadziły tą dziewczynę w uzależnienie, dziewczynę niezwykle uzdolnioną, no i która walczy z całym światem w grze w szachy. Dla mnie to jest fenomenalna historia o tym, jak pokonywać własne słabości, własne jakieś takie no, różne trudności, które nam się zdarzają podczas drogi życiowej. Świetna książka, bardzo Wam ją polecam, więc no, więcej nie powiem. Zakup własny, czyli John Williams August. John Williams to jest ten autor, który napisał co? Stonera, profesora Stonera. Ja książkę czytałam nie w tym najnowszym tłumaczeniu, tylko w tamtym poprzednim, Stoner. Bardzo mi się podobała. To jest książka przełożona przez Macieja Stroińskiego, wydana w wydawnictwie Filtry. Powieść o cesarzu Auguście, Napisana w 1971 roku. To jest nowość z tego roku, wydana teraz dopiero w tym wydawnictwie Filtry. Kupiliśmy, ponieważ właśnie John Williams naprawdę ma świetne pióro. No i ostatnia książka, którą mam też z Book Crossingu, Michał, <laughs> chciałam powiedzieć Michael Witkowski, Michał Witkowski, Drwal, wydana w Świecie Książki już jakiś czas temu, ale miała świetne recenzje. Będę czytać, bo no cóż, bardzo dobra książka to bardzo dobra książka. Michał Witkowski ma naprawdę dobry styl, więc nie mogę się doczekać też czytania tej książki. No i cóż, to było te, nie pamiętam ile, 16 książek, które jako nowe trafiły na nasze półeczki. Dajcie znać, co już z tych książek czytałyście, czytaliście. Jestem bardzo ciekawa, od czego zaczynać czytanie. Ja już tutaj wspomniałam, które mam już za sobą, więc wiecie, co przeczytałam, więc możecie mi z tych pozostałych zasugerować, jaka powinna być moja kolejna lektura. <laughs> Dobra, trzymajcie się, cześć! Cóż, to było, nie pamiętam kiedy, poczekajcie chwilkę, dobra, nie pamiętam. W ogóle mamy dużo nowych książek Breta Eastona Ellisa, których ja tutaj nie wzięłam w ogóle, dobra, nieważne. Będę za chwilę latać pewnie. Wiele osób, które... Powiedziałam wielu... Także nic więcej nie mam do dodania.